Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Minecraft 1.3.2. Właśnie jesteśmy sobie tutaj. No i tak, widzicie portal pode mną, tu już się zbiera dość duża ilość kaktusów, fajnie wszystko. Też się coś zbiera. No i właśnie byśmy podeszli sobie do Super Dungeona, jednak żeby tak się stało, trzeba by było najpierw, no nie stracić levela, tak? Jakiś miecz sobie zrobić. I najlepszy był diamentowy. W sumie chyba nie padnę, jak mam tyle zbroi. Jeszcze diamentową się założy, będzie w ogóle super. Chociaż nie ma Fire Protection, a tam będą blazy, więc na razie niech tak zostanie. Tutaj jak tam się grzeje? O, tutaj spada powoli ta energia, co jest? To prawda jest dużo tego. No to spróbujemy odpalić jeszcze silnik. Może nie z tej strony, podejdziemy sobie tędy. Musimy jeszcze jetpack zrobić, zanim dojdziemy do Super Dungeona. Dobra, dobra. I ten też by było trzeba uruchomić. Dobra, wszystkie działają, niech tak będzie. Przygotowani możemy być, nie ma problemu. Więc tak, jetpack trzeba zrobić. Może tak po prostu. I interesuje nas jetpack się pisze, dobra. Electric jetpack, jetpack zwykły. Electric jetpack, tak? Dobra. Trzeba nam oczywiście batboxa. Mamy gdzieś batboxa na zbyciu, jak nie to zobaczymy. Batbox na zbyciu. Batbox, Advanced Circuit, Glowstone. Batbox jest. Advanced Circuit, mamy zwykły circuity. Do Advanced'a nam trzeba glowstone. Po glowstone'ie nam trzeba też... Trzeba nam lapis lazuli i redstone. Dobra, no i robimy Advanced Circuit. Jakoś tak się robiło. To był circuit. Może tak sobie. Będzie szybciej. Dobra, lapis lazuli. Redstone tutaj, tutaj glowstone.
I mamy circuita, to nas interesuje najbardziej. Następnie trzeba nam coś zrobić z resztą. Jak to zrobimy, to już nasza sprawa. Steel ingot, refined iron i glowstone. To weźmiemy refined iron, mamy go za dużo. Proszę bardzo. I wszystko, jak widać, jest gotowe. Advanced Circuit, Redstone i Refined Iron. Nie wiem, jaką on ma pojemność. Dobra, zaraz pójdziemy go naładować. Jeszcze nam będzie potrzebny lapak. Miecz weźmiemy sobie lepszy i gorszy. Chociaż nie, tam tylko lepszy nam się przyda, więc ten gorszy odłożymy. Lepszy to jest chyba ten. Tak, Sharpness Looting. Weźmiemy sobie jeszcze oczywiście wiertło. To mamy już na fulla. Będziemy oczywiście walczyć z blazami. Tak więc spoko. No i naładujemy ten jetpack, też będzie nam potrzebny. Oj, nie tutaj, co ja robię. To trzeba zupełnie gdzie indziej pójść tam, żeby naładować. Jaką ono ma pojemność? Chyba 60 tysięcy. Mi się wydaje, czekajcie. Dobra, za dużo energii też być nie może. No, coś około 60. Będzie dobrze. Muzyka nie może zagłuszać chyba. Tak, 9 głośność jest ok. Zobaczę jeszcze, dobra, nie widzicie paska, także jest ok. Mamy naładowany jetpack. Teraz jeszcze wziąć rzeczy typu węgiel. To może nie być. Węgiel, patyki, deski. Fabryka drzewa pewnie działa, mam nadzieję. Mamy patyki, deski. Zapalniczka też będzie. No myślę, że 4 takie wystarczą. To ma być głównie przygoda. Co jeszcze? Wywalić sadzonki na pewno. Wywalamy sobie sadzonki. To już nie za bardzo jest gdzie.
No wszystko jest zajęte, trzeba po prostu ten elektroniczny magazyn zrobić. Glowstone. Refined Iron. Inne rzeczy. Linking Booki 2 oczywiście zostają, szkło. No szkło wywalę. Tutaj. Węgla troszeczkę za dużo, mogę ewentualnie stack zostawić. Co tu jeszcze? Jeden dirt się wywali, tylko miejsce będzie zabierał. Wiadro z wodą, zapalniczka, tak. Linking booki, no i chyba wszystko mamy, wiecie. Jeszcze pickaxe. Musi być jedzenie i coś do podsadzania. Do podsadzania będzie kobel. Widzę, że już wszystko gites, tylko robi się noc, jeszcze się prześpimy. Na pewno normal jest normal. No to gleba. Więc tak, ja teraz polecę, pewnie cięcie będzie. Tam gdzie Extra Dungeon, widzicie 739 metrów 32 centymetry. No ja tam sobie teraz podskoczę, więc cięcie. No i po drodze jest jeszcze piramida Zendu, jak widzieliście, więc sobie tu może wejdziemy. Zobaczymy, jak to wygląda, co tu w ogóle w środku jest. A jak widzimy, w środku są Endermany. Może nie ma Ender Dragona. Oby nie było, bo wtedy przypał. Ale tak spoko jest. Może pokonamy sobie tu Endermana, tylko jeszcze sobie zjemy chlebek. Pokonamy zaraz. Dobra, jedziemy. O nie, boss tu jest. Dragon Tamer. Na razie tu nie idziemy, nie. Nie może mnie pokonać, dobra. Nie wiedziałem, że tu jest boss. Tak bym się lepiej uzbroił. Na razie zabudujmy to. On mnie pół HP wziął. Myślałem, że to same Endermany. Tak wchodzę, a tu boss. Teraz wiemy. Tyle co Blaze'ów spotkałem, tych świątyń, tyle właśnie tych... No tych z Endermanami, tak? Zaraz, to już niedaleko jest, więc moglibyśmy też się teoretycznie przelecieć.
Dlaczego nie ma dźwięku? Normalnie był dźwięk tego, a teraz coś nie ma. Dużo krów tu, jak mówiłem, jest. Kurde, ale coś laguje strasznie. Extra dungeon, gdzie on jest? A już widzę, dobra. Naprawdę tak beznadziejnie się lata? Wcześniej chyba było lepiej, jak pamiętam. Dobra, może bez tego, bo jakoś... No jakaś zupełna lipa. Nie wiem, co to może być. W takim razie, tu są igla różne. Też możemy sobie zobaczyć jedno iglo. Tu nie powinno być bossa. Jest tylko spawner. O, a to tutaj jest wejście. Trafiliśmy akurat. Tu jest gdzieś spawner. A, oczywiście normal. Tu nam się jednak przyda ten jetpack. Tego nie ruszałem, więc na razie niech sobie będzie. Dobra, na razie tutaj. O, tu już nawet jest, widzicie. Możemy sobie tędy szybciej wejść. Będzie lepiej. Możemy sobie też węgiel wykopać przy okazji. Tym sobie swoim super wiertłem. O, tu jest chyba cynk. On jest dość rzadki, więc można go pozbierać. Reszty nie będę. Chociaż mogę też trochę kopru, trochę cyny uzbierać. Dobra, na razie mi on niepotrzebny. Oczywiście to sobie weźmiemy przy walce. Z blazami sobie założę zbroję, żeby nie było. To jest chyba najniższy poziom. Chociaż możliwe, że jest wejście do niższych. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Tu ma być to, dobra. No i wbijamy sobie tutaj, jak widzicie, glowstone, wszystko fajnie. Możemy sobie glowstone pozbierać, bo wtedy będzie ciemno. A nam tak glowstone'u nie trzeba. Oczywiście walka ciągła. Tu oczywiście pochodnie by się przydały. No super creeper. Na hita? Niezły jestem.
Dobra. Gdzieś tu jest spawner creeperów, no i właśnie takie fajne rudy są. Nie o to mi chodziło, nieregularne rudy. 5 nie będziemy szczędzić. O, gdzieś są blazy, słyszę. Dobra, i tu mamy... Tu mamy blaze'a, tu mamy pusty pokój, bez niczego. Oczywiście glowstone, dobra, zostawiam. Mam go dużo, mogę pójść do piekła sobie narobić, ale ten redstone sobie weźmiemy. Drobne przejęzyczenie, język mi się zaplątał. Każdemu się może zdarzyć. Możemy pójść sobie powalczyć z blazami w każdej chwili. No i tu właśnie jest takie fajne miejsce. O, są. To zakładamy chyba zbroję, się z nimi walimy. Walimy się z nimi, dawaj mi go. Padł. Into fire. W ogniu, dobra. Gdzie jest reszta blazów? Jak coś, to możemy powalczyć. Jeden hit. Naprawdę. No i są tu też takie ciekawe rzeczy jak... Zaraz wam pokażę, tu jest akurat pełno ognia. Nie wiem, dlaczego mam tak mało FPS-ów. Przecież tu się nic nie dzieje. Tu byliśmy. Oczywiście tu jest tego poziomu bardzo dużo, może nawet 10, 20. Im niżej, tym jest chyba mniej, im wyżej, tym jest więcej. Jest jeszcze ciasteczko, można sobie zjeść i uzupełnić głód na hita. Niezły miecz. Jedyne, czego mogę obawiać się, to creeperów, którzy mi wybuchną, jak nie zauważę. To jedyna możliwość. Dobra. Tu sobie pozbieramy żelazo. No tu jest po prostu fajnie, jak widać. Po takich jaskiniach to ja mogę chodzić. Na pewno będzie ciekawie. Kilka minut jest, tylko powinienem odliczyć z 5, bo cięcie wiadomo. Dobra, złoto. Ciężko czasami znaleźć, więc ja sobie teraz pozbieram.
No i to mi się podoba. Długo szukałem tego miejsca, ale w końcu znalazłem jedno na całą mapę. Więc to nie do końca jest takie łatwe. Tu mamy jakieś uprawy, coś. Tutaj nic nie ma. Chyba jak jest glowstone, to nic się nie może zrespić. Czasami jest wejście niżej, czasami niżej. Ja na hita ładnie. Wejście niżej, dobra. Jeszcze byśmy sobie tutaj zobaczyli. Bo to nie wszystko. O, jeszcze skrzyneczka. Gdzieś tu był cauldron. O, jest wejście wyżej. Chciałem was zaprowadzić, o proszę. Statyw alchemiczny możemy sobie wziąć. Fajny. Ważyć sobie miksturki, skrzynia. Nic ciekawego, tylko z książki. Ale netherwardy bym sobie wziął. No i tu właśnie mamy książki można pozyskać, jak nie mamy skóry ani skóry. Krów ani skóry. Netherwardy można pozbierać. Sobie gdzieś posiać. Nawet nie wiem po co to, nigdy się miksturkami nie bawiłem. To jest Cauldron i Crucible. To jest chyba Cauldron. Mi tu trzeba, uwaga, więcej pochodni. Jakim cudem się zrespi, skoro spawner jest nieaktywny? To ciekawe. Dobra, będziemy walczyć jak który. Dobra, skrzyneczka tu, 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 tu. Dobra, jedziemy dalej. Wszystko, tylko nie creeper. Łącząc zwykłe potworki, bo jak na przykład kilka bossów mi wyskoczy, no to będzie troszeczkę gorzej. Tu nie byliśmy jeszcze i w jedną, i w drugą. No nic fajnego tutaj nie ma, muzyczny dysk to jest. Slajmy! Słyszycie? Slajmy tu są chyba. Ale to chyba niżej. Niżej jest ten dźwięk generowany. Okej. Tutaj już nic nie słychać. Tutaj się zdarza trochę bardziej wyraźny.
Dobra, możemy do dołu. Jeszcze sobie byśmy zjedli chlebek. Okej. Nic tu na razie nie ma, no to w dół, w paszczę lwa z mieczem. Haja! Haja! Czemu ich nie mogę walić? Trzeba pracować sobie pewne zaplecze. Dobra, idziemy, tu musimy oświetlić jak najszybciej, żeby nic tu się nie pojawiło. Nie musimy pięcioma, możemy czterema pochodniami, ale... O! Szkieleton. I blazy też są. Zejście niżej. Po raz kolejny. Haja! Padł ładnie. No to z blazami. Chyba im niżej, tym jest cieplej i więcej blazów. Dobra, spawnery trzeba niszczyć lub unieaktywniać. Ja unieaktywniam na wszelki wypadek. Mogą się jeszcze kiedyś przydać. W sumie redstone sobie możemy wziąć. Albo i nie. Nie mamy miejsca, nie chce mi się wsadzać tego gdzie indziej. Dobra, mamy szkieleta, on sobie tu przyjdzie. My go rozwalimy. Jak on może strzelać przez ściany? Przecież to jest szczyt wszystkiego. No, levele zdobywamy, fajnie. Dobra. Jesteśmy teraz tutaj. Boczek, boczek, ciasteczko i szkielecik. Jakbym wyskoczył jakoś. Może i bym go wziął na hita. Na pewno rzeczami z Tin Construct bym dał radę. Musimy patrzeć, czy to jakiś ząbek mi nie idzie. Bo jeżeli stracę na chwilę uwagę, może być gorzej. Co to jest? Jakieś rubiny? Których ja nigdy nie widziałem. Fajne te rubiny, biorę sobie. Może z nich jakiś miecz super zrobimy. A Cocoa Beans nie jest takie egzotyczne, łatwo je zdobyć. No jeszcze kilka użyć miecza mamy, ale już się kończy, nie pomyślałem o tym.
Ale może z tego rubinu sobie zrobimy. Diamenty. Mamy fortunkę? Mamy fortun 3. Wyobraźcie to sobie. Diamenty można tak znaleźć. To jest po prostu super. Ile diamentów stąd dostaniemy, zaraz zobaczymy. No to diamenciki. Uwaga, podsumowanie. 54 diamenty. Dziękuję bardzo, prawie stack. Tak łatwo można je zdobyć. Bardzo polecam. Jeżeli macie tą wersję, bo na innej to nie występuje. Na chwilę musimy zmienić, żeby to wiertło się podładowało. Jedno uderzenie, mając backpack i już. No slimy to bym chciał sobie walnąć, bo do magnetizera chyba były mi potrzebny, czy do czegoś tam. Już nie pamiętam. Czy krystalizera? Dobra, gdzieś tu jest woda. Okej. Coś się topi w wodzie, coś może za ścianą. Patrzcie, jakie to wielkie, aż mgła jest. Im niżej, tym to jest większe. O, Sapphire. No, robi się ciekawie, powiem wam. Takie rzeczy dostawać. To jak najbardziej bym był skłonny. Dobra. Tu nic nie ma. Tu byliśmy. Tu coś, jakiś łuk jeszcze. Dobra, tu są blazy. A, blaze tu jest. Na hita. Słabizna z ciebie. Nie mam już takiego dobrego miecza, no bez przesady. Wszędzie tu byliśmy? Tu byliśmy, tu byliśmy. Bardzo możliwe, że wszędzie byliśmy. Więc możemy sobie zejść niżej. Tu na pewno byliśmy? No, pewnie byliśmy, dobra. Tak sobie ciasteczko można wziąć, jak się nie ma jedzenia. Bardzo super. Mieczyk, hadzia. A to Blazy walczą chyba.
8 pochodni, trzeba zrobić więcej. Gdzie one tu są? Ja je zaraz rozwalę. Jest ich dużo, dobra. Musimy w jakąś stronę pójść, żeby wiedzieć. O, zejście jeszcze niżej. Super. Gdzie tu można wiecznie schodzić? O, węgiel, to by mi się przydało. No nie, zejście niżej. Padł ładnie. O nie, Blazik. Padł. Proszę państwa, co to było? Tak nie mają ze mną szans. Gdzie tu są te szkielety? Zaraz pewnie dostanę drugą. Creeper, najważniejszy. Jest. Dobra, padł. Tu, żeby nie spać, tak muszę zrobić. No, slime'a bym chętnie pokonał sobie. Pokonany. Te małe też będą pokonane. A jeszcze z lootingiem to sobie wyobraźcie, co to będzie. Rozmnażają się. Trzeba coś wywalić. Chiseled. Cobblestone na przykład. Nic ciekawego. Szukałem jakichś fenomenów. Takich rzeczy, których nigdy nigdzie nie znajdę. Tak jak na przykład te szafiry. A, tu jest ten. Dobra, rozwalamy go. Kolejne. Slime bole. Mamy już stack, to więcej nam nie trzeba. Trzeba uważać, bo zaraz mi się miecz skończy. Jeszcze jeden odcinek trzeba wytrwać.
No i okej, myślę, że tu sobie skończymy ten odcinek, w zależności od tego, jak będzie długi. Ale za 22 minuty na pewno będzie miał. No i w następnym odcinku dalej to samo, spróbujemy sobie z tych kryształów zrobić miecz, jak nam zabraknie i jakoś będzie. Także myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!